Witam was, z tej strony Kubik, dzisiaj zagramy sobie w The Forest. Będzie to pierwszy odcinek z tej serii i będzie on bardzo krótki, ponieważ to będzie taki wstępik. A więc jesteśmy ziomkiem w takiej koszuli, siedzimy w samolocie. Nie wiem, pewnie dużo osób to zna. No i się tutaj taka wiksa dzieje tutaj. Tutaj se tańczy ziom. Poczuł te klimaty. No i jest ogólnie fajne. Nie wiem, kto był pilotem tego samolotu i w las. Taki Titanic w samolocie. No i tutaj taki teraz Need for Speed po lesie. No i tyle. Tyle w początku. I się ciemno zrobiło. Ciemno. Wow. Siemano, Gusie. Ty, widzę chyba jego penisa. Zostaw mojego syna. Chyba syna. Zostaw go. Oni chcą go zgwałcić pewnie. Muszę go uratować, jeżeli jest taka możliwość. Jo, no. Pewnie mi, znaczy jak widzicie, to mi ścina, ale no ta gra, nie wiem, jest albo taka niezoptymalizowana, albo mam komputer słaby. No. Ło. Widzicie, ja nie wiem, tu mam taki duży cień zarzucam, taki gruby trochę jestem. No, ale no trudno. Dobra. Dajmy się do brzegu. Wow. B. Get started tutorial. O, tu można te. Ja chcę firesy zrobić, a to nie, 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 nie. Nie tu. Można to jakoś anulować? Exit? Coś tu? No dobra, to tu se tak zrobimy. O. E. Czemu nie mogę? Jezu, zdawało mi się, że ktoś tam przebiegł. No nie mogę postawić. Jo, się za penisa trzyma, zobaczcie. Ale taki mały, że nie widać go. No ej, co jest? Nie mogę. Nie wiem jak to. Może B jeszcze raz. O, dobra. Wyjmij siekierkę, no i lecimy. Tego się nie da zabrać. O, króliki. Tu są patyki. Doskonale.
No, jak widzicie, widoki są bardzo ładne. Ale bym powiedział bardzo. No. Poczekajcie, tylko coś sprawdzę. Tutaj trochę jasność zwiększę. O, i teraz jest nawet lepiej. Tak mi się wydaje, chociaż. Dobra. No. No to jeszcze raz spróbujmy tutaj, albo nie, pójdziemy tam na ten brzeg. Dokładnie tam. To będzie taki wstępny, taki nudny odcinek, bo ja tutaj się zapoznaję z tą grą. Uj, lagi. No niedobrze, niedobrze. Więc udamy się tam, postawimy... Co, padłem? I co teraz? Użyjmy latarki. Dobra, zakończymy tutaj odcinek. Do zobaczenia w następnym.